Baśnie polskie, przerwany hejnał. Jeszcze świt nie zaróżowił nieba i gwiazdy migotały nad Krakowem, gdy stary trębacz z Mariackiej Wieży był już na krakowskim rynku. Zwykle o tej porze spał sobie w najlepsze, ale tej nocy dręczyły go sny jakieś niespokojne i złe przeczucia. Kazały mu tak wcześnie opuścić dom, bo też niepokój panował w mieście. Ludzie z trwogą mówili o Tatarach, którzy splądrowali Sandomierz i podobno w stronę Krakowa podążają. A groźny to był wróg i bezlitosny. Siał śmierć i rabował. Zostawiał za sobą spalone wsie i miasta, niszczył dobytek. Nic więc dziwnego, że niespokojne sny i złe przeczucia dręczyły trębacza z Mariackiej Wieży. Z wieży łatwiej wroga dostrzec, wzrok dalej sięga niż z miejskich murów, myślał, wspinając się po skrzypiących schodach. Musiał odpoczywać co kilka chwil, bo serce uderzyło mu coraz szybciej i ze zmęczenia, i z niepokoju. Stanął wreszcie na szczycie, odsapnął i rozejrzał się uważnie wokół. Miasto spało jeszcze, a i poza jego murami panował spokój. Stary trębacz odetchnął z ulgą. Sen mara, Bóg wiara, mruknął i przysiadł na swej ławeczce. Wkrótce sen go zmorzył i przespał może kilkadziesiąt minut. Nagle zerwał się z przeczuciem, że nieszczęście stanęło u bram miasta. Dopadł do okienka i zdrętwiał. Do miejskich murów zbliżała się tatarska nawała. Zaczynało świtać. Noc ustępowała i w bladym brzasku widać było wyraźnie niezliczoną liczbę niewielkich koników, jak gdyby z przyrośniętymi do nich jeźdźcami. Wnet dopadną miejskich murów. Nie powstrzymają ich nieliczne straże i niechybnie jak lawina spadną na miasto. Trzeba obudzić mieszkańców. Niech chwycą za broń, obsadzą mury. Stary trębacz ujął drżącą ręką trąbkę, do ust ją przycisnął i zagrał pełną piersią mariacki hejnał. Podniósł się jego głos nad dachami domów, nad wieżami kościołów, dotarł do mieszkań. Krakowian ze snu powyrywał. Cóż to? Dziwili się, przecierając oczy. Przecież to noc jeszcze. Czyżby się trębaczowi na starość dzień z nocą pomylił? A tymczasem hejnał brzmiał dalej, ale jakoś inaczej niż zwykle, głośniej, natarczywiej, alarmująco. I ludzie zrozumieli. On zwiastuje nieszczęście, a nieszczęście mogło być tylko jedno. Pod bramy miasta podeszli Tatarzy. Obudziło się miasto, trzaskały okiennice i bramy. Przerażone głosy wykrzykiwały. Tatarzy pod murami, ratujmy się, kto może niech chwyta za broń.
Zatuptały setki nóg. Mężczyźni biegli w kierunku murów, do których dobijali się już Tatarzy. Kobiety z dziećmi schroniły się do kościołów. Rozpętała się wielka walka. Śmigały tatarskie strzały. Na głowy napastników sypały się kamienie i lała się wrząca woda. Kwik koni mieszał się z okrzykami ludzi. A hejnał dalej wzywał, dalej zagrzewał do boju. Tatarzy wiedzieli, że to on zerwał obrońców na nogi, to też kierowali w stronę Mariackiej wieży nienawistne spojrzenia. W końcu wroga ręka naciągnęła cięciwę łuku. Długo mierzył Tatarzyn do majaczącej na wieży postaci. Wreszcie wypuścił strzałę. Była celna. Urwał się nagle hejnał, jakby zdumiony tym, co się stało. Wypadła trąbka z ręki trębacza, a on sam osunął się na twarde deski. Dziwna cisza zaległa nad Krakowem. Ktoś pobiegł na Mariacką wieżę, ale na pomoc było już za późno. Stary trębacz nie żył. Do dziś żyje jednak w urwanym hejnale, który codziennie rozbrzmiewa z Mariackiej wieży.